Ładujemy, ładujemy, no może pokaż już teraz, wystarczy, potem naładujesz ładnie. O, widać? Błysk, zadrżała woda, te uchwyty podskoczyły i zobaczmy teraz, co by było, gdyby nasze ucho było pod wodą, a taka iskra by przeskoczyła. Ja włożę do środka kawałek szkła. Nie wiem, czy próbowaliście Państwo kiedykolwiek rozbić szybę pod wodą. Proszę spróbować. To nie jest łatwe zadanie. Ja tu włożę to szkło. O, oprę tutaj i poproszę kolegę, żeby porządnie naładował te potencjatory i niech tu coś się stanie. Proszę bardzo, ładujemy. Jeszcze nic. I teraz rozumiecie, tą w naszych polega ta metoda połowu ryb, gdy się wrzuca jakąś petardę czy inny materiał wybuchowy na dno zbiornika i tam to eksploduje. Patrzmy, co się stanie z tym kawałkiem szkła. Jeszcze nic. O, widzieliście? Na drobne kawałeczki. Tu ostatnio padło pytanie z sali, a dlaczego akwarium wytrzymało? Bo to ma grubość 15 mm i to nie jest szkło. To jest plexiglas, a z tyłu metalowa ścianka, żeby to energię przejęło. I tak.